Była gala, to chyba było w Gliwicach, e, kiedy ty miałeś spięcie z hejterem. I ja bym chciał poruszyć ten temat, bo to jeszcze nie było poruszone nigdzie tak e, w większym formacie. W ogóle o co tam chodziło, o co chodziło w tej spinie, bo ty chyba byłeś tym zaskoczony.
To ja ci powiem, jak to wyglądało z mojej perspektywy. Marcin miał zaraz walczyć, bodajże następna walka i Marcin wychodzi z Arkiem Tańculą. No i ja sobie chodzę po korytarzu, wiadomo, chodzę sobie, spotykam ludzi, rozmawiam i widzę, em, idzie Olejnik i hejter. I Olejnik ma tak telefon wycelowany w moją stronę. No ale wiadomo, nie pomyślałem sobie, że to będzie coś ofensywnego, jakieś jaja, jakaś beka, jakiś prank. No i ten hejter tak minął tego Olejnika, idzie w moją stronę, ja trzymam sobie butel... O, idzie już hejter.
Mamy hejtera.
Ale ja jeszcze nie, ale ja jeszcze nie powiedziałem mojej wersji nawet.
Proszę, proszę. Hejter, masz od nas.
Sytuacja wyglądała ogólnie tak, że obiecał mi walkę i się zesrał, szedłem korytarzem i akurat Olejnik nagrywał.
Mój, żeby mógł ci odpowiadać.
Okej, dobra, może było troszeczkę to ustawione, że miał to nagrywać, ale krzywo się patrzył wcześniej na mnie.
Ja ci obiecałem walkę, powiedziałem, że jak poko- E, tak o było.
Obiecałeś mi walkę i się chłopie zesrałeś.
To były te gale?
Ale dlaczego ty chcesz walczyć kurwa na fejmie, a tak nie chcesz się bić y, na korytarzu? Obiecałeś mi walkę pięć gal wcześniej.
Kurwa, no właśnie, dlatego obiecałem ci walkę na fejmie, a nie na korytarzu.
No to ja chciałem się bić na korytarzu, a ty...
A ja na... Nie, na fejmie chciałeś się bić. Powie...
Ja mogę się bić nawet z tą teraz, kurwa.
Dobra, no to, su... <laughs> to słuchaj, to było tak.
No mordo, no ale co, no osrałeś się czy jak?
E, teraz czy na ulicy, czy na fejmie?
No teraz możemy.
W tej sekundzie? E,
W tej sekundzie.
Ale Nikola za tobą stoi, hejter.
jak stoi przy tobie ochroniarz przy mnie? Nawet nie zdążę ci wyprowadzić.
O kurwa. Wow, wow.
Nikola,
Wow, wow.
Nikola, spokojnie, spokojnie, Nikola, Nikola, spokojnie.
Jebać cię! Nikola! jeden zero, Bocian!
No to słuchajcie, chyba mamy na jednej z kolejnych gal gotowy pojedynek.